W cztery oczy. Poranna rozmowa Radia Opole.
Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Za 2 godziny rozpocznie się sesja sejmiku. Ważne uchwały i ważne pytanie. Dlaczego samorząd ma zamiar likwidować zespół szkół medycznych w Kędzierzynie-Koźlu? To chyba taka główna uchwała dzisiejsza.
No nie, mamy kilka uchwał, przede wszystkim też Fundusz Sołecki, informacje o pracach biur w Moguncji, w Brukseli, ale rzeczywiście uchwałą, która gdzieś może rzuca się w oczy, jest zamiar likwidacji, tak? No to już z samej nazwy pojawia się jak gdyby hasło, które wzbudza zainteresowanie. Ja sam dociekałem, w międzyczasie oczywiście otrzymałem informacje, dyskutowaliśmy na to też wewnętrznie w sejmiku, skąd ta uchwała. No po pierwsze trzeba wiedzieć, co to za szkoła, to szkoła policealna, która z natury rzeczy dzisiaj dla dorosłych, która na dodatek dzienna, nie wieczorowa, więc z natury rzeczy jak gdyby ona się dzisiaj przy dzisiejszym rynku edukacyjnym cieszy dużo, dużo mniejszym zainteresowaniem.
Mhm. Dla dorosłych.
Tam dyrekcja tej szkoły próbowała i nowe kierunki, miał być technik farmacji, brak zainteresowania naborem w tych szkołach, co jest poniekąd zrozumiałe, dlatego że podobne kwalifikacje można dzisiaj uzyskiwać na kursach doskonalących czy kursach uzyskujących właśnie, dających również kwalifikacje, więc niekoniecznie taka szkoła, która w trybie dziennym to oferuje i ze względu właśnie głównie na brak naboru, bo gdyby był nabór, to oczywiście nikt nie dyskutowałby dzisiaj o zamiarze likwidacji, ponieważ tego naboru nie ma, więc póki co uchwała intencyjna o zamiarze likwidacji, jeżeli tam się nic nie zmieni z tym naborem, no to wtedy prawdopodobnie otwieramy sobie tą ścieżkę, żeby ostatecznie tą szkołę zamknąć.
No w uchwale właśnie jest napisane, że z roku na rok tych uczniów jest coraz mniej.
Dokładnie tak jest i mielibyśmy sytuację, no, koszty są stałe, tak, to po pierwsze one się nie maleją, one rosną dla samorządu ze środków własnych, dlatego że w momencie, kiedy nie ma ucznia, w tym momencie nie ma subwencji, a tam jest to niebezpieczeństwo, że rzeczywiście jak ten ostatni rocznik opuści tą szkołę w czerwcu, to będziemy mieć szkołę bez uczniów.
A koszty rosną.
Żeby tej sytuacji uniknąć i żeby mieć furtkę otwartą do likwidacji, ale tak jak powiedziałem, ona jest tylko uzależniona od tego braku naboru. Jeżeli ten nabór by się jeszcze pojawił, chociaż to jest mało prawdopodobne przy tym dzisiejszym rynku edukacyjnym, to wtedy szkoła może być jeszcze nielikwidowana.
Oświatowa Solidarność nie bardzo przyklaskuje temu pomysłowi. Jest opinia podpisana przez przewodniczącą Związku Cecylię Gonet. Należy wyrazić zdziwienie, że w czasach permanentnego niedoboru wszelkich służb medycznych organ samorządu zamierza zlikwidować taką placówkę. Natomiast Związek Nauczycielstwa Polskiego mówi okej.
Znaczy, no trochę się dziwię tej opinii Solidarności, dlatego że musimy spojrzeć na jaką mamy ofertę innych instytucji, w tym Państwowej Wyższej Szkoły Medycznej. Z tej informacji, którą wczoraj otrzymałem od marszałka Kolka, to z kolei on dowiedział się od pana rektora, że z tego naboru, który w tym roku był na Państwowej Wyższej Szkole Medycznej na kierunek pielęgniarski, na 100 miejsc, raptem było 60 kandydatów czy kandydatek. Więc widać, że te szkoły, które są i kształcą na wyższym poziomie, czyli na tym, który odpowiada też dzisiejszym wymogom rynku pracy, no nie mają, nawet one mają problemy z naborem. To tym bardziej szkoła, która uczy bez matury w systemie właśnie, tak jak powiedziałem, dziennym, policealna, to ona naprawdę ma dzisiaj ciężki byt na tym rynku edukacyjnym i stąd ta decyzja, ale ona jak gdyby zupełnie nic nie zmienia, jeżeli chodzi o możliwości kształcenia i potrzebę kształcenia, dlatego że nawet przed chwilą w wiadomościach pan marszałek mówił o tym, że w międzyczasie jest podpisany list intencyjny, są rozmowy prowadzone, aby również w Kędzierzynie-Koźlu na bazie tej placówki kontynuować tą edukację medyczną czy promedyczną, ale już na wyższym poziomie odpowiadającą tym potrzebom dzisiejszego rynku pracy.
Sondowali państwo jakoś radnych? Czy uchwała przejdzie jednogłośnie? Bo przynajmniej czy będzie większość?
No ja myślę, znaczy no to oczywiście jest kwestia koalicyjna, którą my dyskutujemy w swoich klubach. Wiem, że dzisiaj rano jeszcze odbywają się za chwilę posiedzenia klubów, więc pewnie to jeszcze będzie przedmiotem dyskusji, ale tutaj jak gdyby zdrowy rozsądek, tak? No nawet wczoraj na prezydium sejmiku radni Prawa i Sprawiedliwości wskazywali na to, że jednak zdrowy rozsądek wskazuje, że pewien kierunek działań ponad polityką trzeba podjąć, aby za chwilę nie ponosić, nie generować kosztów, które nie mają żadnej racji bytu w kontekście tego, że nie ma ucznia.
To temat numer jeden, który poruszyliśmy, ale wspomniał pan o pracy biura między innymi w Moguncji, czyli kwestie zagraniczne.
Dokładnie. Praca naszego biura w Moguncji, praca naszego biura w Brukseli. Obydwa biura pracują bardzo aktywnie. Wiele w tym zakresie się dzieje. Sam miałem okazję tego doświadczyć, będąc na początku tego roku w Moguncji, więc rzeczywiście jestem pod wrażeniem tej pracy wykonywanej tam przez biuro, jak bądź co bądź jednoosobowe, przez pana Przemysława Ebzucha od wielu lat, ale te kontakty, te połączenia zarówno gospodarcze, ale i kulturalne w ostatnich latach, które są rozbudowywane, no pokazują, że dzięki temu jako województwo tam mocno istniejemy, także to się dało odczuć, tak z kimkolwiek tam nie rozmawiałem i przedstawiałem się jako przewodniczący sejmiku z województwa opolskiego, to dla nich to było hasło rozpoznawalne, nawet
To jakie działania tam są podejmowane, aby województwo promować?
zarówno uczestnictwo w różnego rodzaju targach gospodarczych, to jak gdyby też związane jest z tym, że biuro jest podpięte niejako pod współpracę z Ministerstwem Gospodarki Nadrenii Palatynatu, ale w ostatnich latach też udało się rozbudować tą działalność kulturalną, czyli wiele grup kulturalnych, zespołów wyjeżdża, reprezentując również solistów, reprezentując nasze województwo tam w regionie, a właściwie czasami nie tylko w regionie Nadrenii Palatynatu, ale i szerzej.
Ale biurem kieruje jedna osoba, tak? Jak ona to wszystko, pytając kolokwialnie, ogarnia?
No to jest rzeczywiście czasami fenomen związany z jedną osobą. Ja sam to znam z mojej działalności, że czasami to w organizacji właśnie kierowanej czy organizowana, gdzie praca jest organizowana przez jedną osobę, funkcjonuje świetnie. Czasami to biuro jest zupełnie niewidoczne. Tutaj akurat mamy przypadek, że rzeczywiście ta widoczność pracy tego biura jest bardzo duża, bardzo jest rozpoznawalne i oby tak to dalej funkcjonowało. A dzisiaj, no wiadomo, my nie żyjemy tym na co dzień. Stąd też Sejmik raz do roku przyjmuje informacje na temat tego, ile właśnie było tych spotkań, jakie są plany, jakie są działania.
Mhm.
Wiemy, że akurat w kontekście biura w Brukseli w najbliższym czasie będzie musiało się coś zmienić, dlatego że tam z tej trójstronnej współpracy między województwem śląskim, małopolskim a opolskim, no wychodzimy, dlatego że województwo śląskie nie chce kontynuować bycia w jednym budynku w Brukseli, więc też w międzyczasie już jako samorząd szukamy innego rozwiązania. I tutaj znowu, ponieważ sprawdziła się ta współpraca z Nadrenią Palatynatem, więc prowadzone są rozmowy, czy aby również w Brukseli nie udałoby się powrócić do modelu współpracy w jednym biurze, w ten sposób jak gdyby no, pokazując też raz partnerstwo, ale dwa, nie generując jakichś zbędnych kosztów.
Mhm. To jeszcze zapytam o inną uchwałę, mianowicie skargę na działalność Muzeum Śląska Opolskiego. Jest sporo zarzutów w tej kwestii. No, między innymi kwestia zwolnienia pracowników się tutaj kłania.
Tak, rzeczywiście mamy to dzisiaj też w porządku obrad. Będziemy rozpatrywać. Właściwie zajmowała się tym stosowna komisja, Komisji Skarg i Petycji i Skarg, która...
I ta skarga została odrzucona.
Taka jest rekomendacja tej komisji na ten moment.
Mhm.
Oni rzeczywiście rekomendują, aby odrzucić tą uchwałę. Ja wczoraj rozmawiałem z panią przewodniczącą komisji, z panią Brygidą Kolendą-Łabuś, więc ona wskazywała, że podeszli do tego zupełnie, gdyby starając się odsunąć emocje na bok i rzeczowo podejść, klasyfikując poszczególne zarzuty z tej skargi i stwierdzili, że no wszystkie są do odparcia w sposób dosyć jednoznaczny, dlatego że raz, że muzeum nie było zamknięte przez dłuższy okres, czyli nie było zamknięte do odwołania. Dwa, że i to jest podstawowa rzecz, że jednak ostatecznie tam następuje rozwiązanie umowy za porozumieniem stron, czyli z takiego punktu stricte formalnego no nie mamy do czynienia ze zwolnieniem, tylko z rozwiązaniem ze stron, czyli no porozumieniem między pracodawcą a pracownikami.
No tylko,
Patrząc na to stricte formalnie oczywiście, bo wiemy, że za tym kryją się emocje, za tym kryją się różnego rodzaju interpretacje tych wydarzeń, które miały miejsce tam w okresie grudniowym, ale komisja rozpatrywała to od tej strony, tak powiedziała mi pani przewodnicząca. Niemniej jednak z pewnością będzie to jeszcze dzisiaj na sesji dyskutowane.
no właśnie, podpisano porozumienia o wypowiedzeniu umowy, natomiast wielu pracowników się z tym jakby zetknęło, więc takie można się trochę zdziwić, dlaczego aż tylu. Teraz widziałam w Biuletynie Informacji Publicznej jest sporo naborów prowadzonych dla nowych urzędników, pracowników.
No tak jak powiedziałem, no my będziemy rozpatrywać samą skargę, ale z pewnością przy okazji tej skargi jeszcze pojawi się też dyskusja na samym sejmiku, dlaczego tak, a nie inaczej tam postąpiono. Niemniej jednak z perspektywy samej skargi i jej treści, tak jak mówiła pani przewodnicząca, to zostało rozpatrzone w ten, a nie inny sposób i taka jest rekomendacja na tą dzisiejszą sesję.
Pojawiały się takie pomysły, aby to ministerstwo współprowadziło tę placówkę. Jak pan sądzi, dobry pomysł?
Ja nie wiem, czy to jest konieczne. Tu mi się wydaje bardziej, jeżeli chodzi o położenie tego muzeum, o jego rolę, jest rzeczywiście konieczna pewna nowa wizja, nowa koncepcja, bo to jak gdyby również ze względów na położenie nie jest łatwe prowadzić taką jednostkę, bo tam to nie jest centrum miasta, tak?
Mhm.
To jest Góra Świętej Anny, na dodatek to nie jest przy sanktuarium, to też nie jest bezpośrednio gdzieś w okolicach pomnika czy amfiteatru, które są najczęściej odwiedzane jednak przez turystów, bo tam gdzieś ci turyści przyjeżdżają, krążą, tylko to jest trochę na, no, nazwijmy to na odludziu, tak? Tam trzeba dojechać, tam nie można nawet dojść, tam trzeba dojechać, więc to już jest wyzwanie logistyczne. Dwa, że rzeczywiście, no jak to dzisiaj jest w placówkach no, kulturalnych, muzealnych, no trzeba tworzyć ofertę, która zachęca ciągle na nowo. I tutaj z pewnością to pozostaje wyzwanie, to niezależnie od tego, kto to będzie prowadził, a ja życzę nowej osobie, która tam będzie się tym zajmowała, jak najwięcej powodzenia i jak najwięcej inwencji w tym zakresie. Temat na pewno istotny, temat, który można pokazać wieloaspektowo, choćby z punktu perspektywy tych wydarzeń sprzed 100 lat, nie tylko samych powstań, ale też samego plebiscytu. Wiele jeszcze można w tym kontekście niuansów, ja sam pamiętam, zajmując się tym gdzieś zawodowo, odkrywałem wątki, o których nigdy w szkole nikt mi nie mówił, więc wiele takich wątków perspektywy, nie wiem, włoskiej, brytyjskiej, czy nawet amerykańskiej, czy francuskiej na te wydarzenia sprzed 100 lat naszego regionu można gdzieś wyciągnąć, pokazać, ale wzbudzić zainteresowanie tym miejscem, tą placówką pozostanie też na pewno wyzwaniem.
Mhm. No i też dlatego osoby niektóre się niepokoją, jak będzie funkcjonowało Muzeum Śląska Opolskiego, Muzeum Czynu Powstańczego, właśnie z uwagi na tę rocznicę.
Znaczy, no może tutaj rzeczywiście powinniśmy najpierw rozpocząć jakiejś szerszej debaty o koncepcji, o wizji. Niemniej jednak, no tutaj pani dyrektor ma pewną autonomię w tym zakresie, podjęła takie, a nie inne decyzje. Tak jak powiedziałem, komisja skarg petycji rozpatrywała tą kwestię i dzisiaj mamy taką rekomendację, co nie znaczy, że zamykamy temat, no bo wiemy, że jesteśmy w okresie jubileuszowym.
Mhm.
W ogóle uważam, że temat Góry Świętej Anny, tego miejsca z perspektywy naszego regionu niezmiernie ciekawego, istotnego, bo zarówno od strony religijnej, ale i historycznej, bardzo, bardzo ważny, więc on będzie wracał i w sposób naturalny samorząd musi się nim zajmować i powinien się nim zajmować.
Rafał Bartek, przewodniczący Sejmiku Województwa Opolskiego, jest Państwa i moim gościem. Druga część rozmowy na stronie www.radioopole.pl. Panie przewodniczący, a już sama mniejszość niemiecka będzie chciała się zaangażować w jakąkolwiek organizację obchodów rocznicy Powstań Śląskich?
Znaczy jesteśmy w koalicji samorządowej, tak? To myślę, że na tym poziomie dyskutujemy. Ja sam nie dalej niż parę dni temu otrzymałem zaproszenie na konferencję poświęconą temu tematowi do szkoły w Dobrzeniu Wielkim, więc jak gdyby też osobiście jako przewodniczący sejmiku gdzieś w tym biorę udział, przewodniczący sejmiku, jednocześnie przewodniczący mniejszości. Więc tutaj z pewnością będziemy się w jakiś sposób w tym uczestnictwie odnajdywali.
No bo pytanie, czy nie jest trochę za późno? Ja mam wrażenie, że te działania są opóźnione.
Znaczy, wie pani co, musimy na to spojrzeć z perspektywy pierwszego, drugiego, trzeciego powstania. Te pierwsze dwa powstania nie do końca dotyczyły tej strony regionu. Oczywiście z perspektywy całego wydarzenia jak najbardziej, no bo to był Górny Śląsk i oto toczyła się batalia. No i z pewnością pewna wizja całościowa dzisiaj tych wydarzeń sprzed 100 lat jest potrzebna. Tak jak powiedziałem, ona powinna być też poszerzona o tą percepcję innych państw, które wtedy były w ten konflikt jakoś zaangażowane. Czy za późno? No nie jest jeszcze może zupełnie za późno. Niemniej jednak rzeczywiście no, pewne wydarzenia też się odbyły, pewne wystawy już były, miały miejsce, więc myślę, że to dzisiaj rzeczywiście jest wyzwanie, no szczególnie dla placówek edukacyjnych, dla pani dyrektor, aby odpowiednio w chwili obecnej po tym zawirowaniu to przygotować i zaproponować mieszkańcom.
Mhm. W tej uchwale można właśnie wyczytać, że kilka takich działań będzie podejmowanych, ale to już odsyłam słuchaczy do tego dokumentu. To dopytam jeszcze o muzeum, na którym TSKN-owi zależy tak naprawdę. Niedawno państwo pozyskali kamienicę, ale remonty jeszcze przed nami. Cały czas czekamy.
Remonty przed nami, tak, ulica Szpitalna 11, remont tego budynku przed nami, to rzeczywiście wyzwanie, dlatego że, no wiadomo, to wymaga konsultacji, ustaleń, ustaleń z konserwatorem, ustaleń z projektantem docelowo wystawy, aby tak stworzyć te pomieszczenia w starej zabudowie, aby spełniały wymogi dzisiejszych przepisów, a jednocześnie były docelowo atrakcyjne dla odbiorcy. Więc te wszystkie kryteria spełnić to wymaga, dużo się dzieje, dużo się dyskutuje, odbywają się kolejne spotkania, projektanci pracują nad tym, aby właśnie zapewnić to połączenie tych rozwiązań technologicznych z wyzwaniami dzisiejszego świata, oczekiwaniami edukacyjnymi w tym zakresie, ale jednocześnie no, uporać się przy tym wszystkim z położeniem i tą substancją, która tam jest, której nie zmienimy, tylko chcemy ją zmodyfikować.
Mhm. No właśnie, rozmawiamy o jednym i o drugim muzeum. Teraz pytanie, jak zorganizować wystawy, czy też spotkania, prelekcje, konferencje? No to musi być dzisiaj nowoczesne, multimedialne. Na to też będziecie stawiali w swoim muzeum?
No, oczywiście, absolutnie tak. Ja myślę, że my o tyle mamy ten, że jesteśmy położeni dosyć ciekawym, to muzeum jest dosyć ciekawie położone, tak? To jest na tym takim głównym ciągu historycznym miasta Opola, więc niejako mamy nadzieję, że część mieszkańców w sposób taki naturalny będzie tam trafiało, czy część zwiedzających miasto Opole. To już jest na pewno jakiś atut, jeżeli mówimy o jakimś porównaniu do Muzeum Czynu Powstańczego na Górze Świętej Anny, które za każdym razem musi jednak kogoś tam dowieść, albo ktoś tam musi sam dotrzeć.
Mhm.
On raczej się tam nie potknie o to muzeum.
No tutaj dostać się będzie prościej.
Tutaj dostać się prościej, niemniej jednak my też zakładamy tak, że to będzie żywe muzeum, muzeum spotkań, muzeum dyskusji, dyskusji zarówno mniejszości z większością, jak i międzypokoleniowej, młodych ze starszymi, młodych ze świadkami czasu, więc mamy nadzieję, że to rzeczywiście będzie takie muzeum, które będzie żyło, a jednocześnie wzbudzało zainteresowanie, no bo muzea mają wzbudzać zainteresowanie.
Zdecydowanie. Oczywiście, czekamy na start remontu w takim razie i jeszcze o wielką politykę podpytam.
Panie przewodniczący, jak mniejszość niemiecka patrzy w tej chwili na rozpoczętą kampanię prezydencką? Jest już jakiś faworyt, którego ewentualnie moglibyście poprzeć?
Znaczy, wielu członków zaczyna o to dopytywać, czy jest jakaś rekomendacja z naszej strony. Takiej rekomendacji na ten moment nie ma i niekoniecznie będzie, tak?
Mhm.
Nie robiliśmy tego też w poprzednich wyborach. To, o czym zdecydowaliśmy na poziomie Związku Stowarzyszeń, czyli na tym poziomie dachowym, ogólnokrajowym, w ostatni weekend, kiedy spotkaliśmy się na posiedzeniu zarządu, to to, że do wszystkich kandydatów na prezydenta ze swojej strony wyślemy pismo z pytaniami o to, jak podchodzą do tematów mniejszościowych, jak podchodzą do tego, aby pielęgnować, promować kultury, języki mniejszości. Takie pismo zostanie skierowane do wszystkich kandydatów z naszej strony.
Czyli rekomendacji nie będzie, każdy głosuje w zgodzie ze swoim sumieniem.
Znaczy, ostatecznie tego nie rozstrzygam, bo jesteśmy jak gdyby jeszcze za wcześnie.
Mhm.
Najpierw wysyłamy to pismo, będziemy czekać na odpowiedzi, z pewnością będziemy te odpowiedzi jakoś komentować, rozsyłać, jeżeli do nas dotrą, bo już mieliśmy takie kampanie, w których nie otrzymaliśmy odpowiedzi na wysłane zapytania.
I zobaczymy, jaka odpowiedź.
Mamy nadzieję, że tym razem tak nie będzie, więc no, myślę, że jeżeli też kandydaci, jesteśmy też otwarci oczywiście na spotkania, jeżeli tutaj kandydaci będą chcieli się z nami spotykać, a niektórzy już wyrażają takie zainteresowanie, to też będziemy się spotykać, ale to o czym, czy będziemy kogokolwiek rekomendować, no będziemy dyskutować. Na razie takiej dyskusji, takiej decyzji nie ma. Również wczoraj na zarządzie TSKN-u o tym rozmawialiśmy. Na tym etapie zdecydowaliśmy o tym, że wyślemy zapytania i będziemy z niecierpliwością czekać na odpowiedzi ze strony kandydatów.
Pan też jeszcze nie jest zdecydowany?
Ja wewnętrznie gdzieś swojego faworyta mam.
Zdradzi pan nazwisko?
Nie, <laughs> dlatego że nie chciałbym, bo to już by była jakaś rekomendacja, a tak jak powiedziałem, tutaj jako przewodniczący organizacji działamy wspólnotowo, dokładnie.
Nie chce pan sugerować nikomu, tak, swego zdania. Dziękuję bardzo. Dzisiaj był z nami Rafał Bartek, przewodniczący Sejmiku, a także przewodniczący TSKN-u. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję również, życzę miłego dnia.